Pięć identycznych dziewczynek, siostry Dionne, przyszło na świat w Kanadzie w 1934 roku. W maleńkim pokoju promienie światła przebijały się przez szybę, za którą spały niemowlęta. Dla nich to był początek życia, dla świata początek widowiska. Już wkrótce wszystko się zmieniło. Rząd odebrał dzieci rodzicom, przekonując, że wie lepiej, co oznacza dobro dziecka. Siostry zostały przeniesione do kompleksu zwanego Quintland. Tam, po jednej stronie szyby, dziewczynki bawiły się, jadły, rosły. Po drugiej stronie codziennie tysiące dorosłych płaciło, by patrzeć. Śmiech i łzy dzieci były obserwowane, analizowane, wykorzystywane. Administracja dbała, by show działało bez zakłóceń. Rodzice stali się zbędni, bo ich obecność zagrażała zyskowi i kontroli. Najważniejsze były dane. Każdy gest, każdy oddech sióstr Dionne stawał się informacją, którą można było sprzedać. Publiczność wracała. Nikt nie pytał, czy to jest sprawiedliwe. Przez lata pięcioraczki nie znały dzieciństwa poza szybą. Stały się materiałem badawczym, atrakcją turystyczną, ikoną epoki, w której widz miał władzę, a dziecko żadnych praw. Przyszły przeprosiny i odszkodowania. Lecz nie oddano im dzieciństwa, nie naprawiono godności. Dziś pytanie pozostaje aktualne. To nie był wyłącznie skandal władzy. To był sukces publiczności. Bez tłumów, które chciały patrzeć, ten cyrk by nie istniał. Czy naprawdę chronimy dzieci, czy tylko przenieśliśmy szybę gdzie indziej?